Koncerty, konkursy, degustacje, a także wręczenie podziękowań i medali najbardziej zasłużonym dostawcom i pracownikom to tylko część programu jubileuszowego festynu zorganizowanego z okazji trzydziestolecia Mlekpolu.
Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol w Grajewie organizuje po raz szósty piknik integracyjny ze względu na swoją specyfikę, ponieważ zrzeszamy trzynaście, ponad trzynaście tysięcy producentów mleka z różnych regionów, rozpoczynając od województwa lubuskiego, poprzez mazowieckie, województwo warmińsko-mazurskie, podlaskie. Zachodzi potrzeba poszukiwania takich rozwiązań, żeby ci ludzie mieli możliwość wzajemnego spotkania, poznania się, porozmawiania o problemach mleka, ale i o problemach rolnictwa w różnych regionach. W związku z tym jest to ta możliwość w dniu dzisiejszym, że ci ludzie po prostu spotkają się z tych różnych regionów. I jest to już tradycja w naszym wydaniu, w naszej spółdzielni.
Część oficjalną festynu rozpoczął hymn Mlekpolu. Utwór napisany z okazji jubileuszu spółdzielni wykonali członkowie zespołu kurpiowskiego ze Zbójnej.
Mlekpol nam łaciatę daje, jest najlepsze w całym, całym kraju. Siłę, zdrowie posiadacie, wy łaciatę spożywacie. Hej, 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 Mlekpolu, będzie śpiewać, śpiewać koło polu. Daj, daj, daj na biału, konsumuję go pomału. Hej, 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 Mlekpolu, będziem śpiewać, śpiewać koło polu. Daj, daj, daj na biału, konsumuję go i już.
W części oficjalnej festynu liczne grono dostawców spółdzielni, pracowników Mlekpolu i przedstawicieli firm współpracujących zostało uhonorowanych odznaczeniami państwowymi, złotymi, srebrnymi i brązowymi krzyżami zasługi oraz medalami za długoletnią służbę.
Odznaczam Panią medalem srebrnym za długoletnią służbę. Gratuluję Pani bardzo serdecznie. Życzę Pani wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. Proszę o dalszą aktywną działalność.
trzydzieści lat to jeszcze młodzieńczy wiek, jak pan wie, w mleczarstwie w Polsce firmy mają powyżej stu lat, więc e, oczywiście w tej formie, jako Mlekpol, jako e, duże konsorcjum spółdzielcze, to rzeczywiście trzydzieści lat i największa firma w Polsce, więc trudno, żeby na takim pikniku zabrakło ministra rolnictwa. Cieszę się, że zostałem zaproszony i z przyjemnością porozmawiam tu z rolnikami.
W czasie trzydziestu lat na przysłowiowym surowym kamieniu pracownicy i członkowie spółdzielni Mlekpol zbudowali jedno z największych przedsiębiorstw spożywczych w kraju, powiedział Wojciech Dzierzgowski, wicewojewoda podlaski.
Dla mnie to ogromny zaszczyt uczestniczyć dzisiaj w trzydziestoleciu Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol w Grajewie. To bardzo dobry przykład szybkiego, dynamicznego rozwoju jednej ze spółdzielni mleczarskich w Polsce, w naszym województwie. I pragnę powiedzieć, że chyba było to możliwe tylko w województwie podlaskim, ponieważ trzydzieści lat rozwoju przedsiębiorstwa o znaczeniu dzisiaj międzynarodowym to jest bardzo krótki okres czasu, ale ten okres został bardzo efektywnie wykorzystany przez samych rolników, członków spółdzielni, ale jednocześnie dostawców surowca. Dzisiaj surowca bardzo wysokiej jakości, z którego można wyprodukować atrakcyjny, poszukiwany na rynkach produkt, który daje korzyści zarówno dla spółdzielni, jak też dla dostawców.
W czasie festynu czynne były stoiska z produktami Mlekpolu. W zakładach spółdzielni z mleka wytwarzanych jest ponad trzysta różnego rodzaju produktów.
Marka Łaciate jest to najbardziej rozpoznawalna marka mleka o największej dystrybucji w Polsce, jeśli chodzi o mleko spożywcze. Jak również śmietanka Łaciate jest to lider w kategorii śmietanek, który zajmuje w tej chwili ponad czterdzieści procent rynku udziału ilościowego. Marka Łaciate w swoim wizerunku ma, znaczy promowana jest w sposób taki bardzo z wykorzystaniem delikatnego humoru, ale to nie śmiechu, tylko delikatny humor, po prostu mleko czy pozyskiwanie, a główne bohaterki, również krowy, są w sposób humorystyczny. Myślę, mo- mogę powiedzieć, że to jest typowy rodzaj takiego delikatnego humoru związanego z Łaciatym. I uważam, że wszystkie nasze reklamy, i ostatnie, i poprzednie, i pierwsza, świadczą o tym, prawda? Mleko Łaciate zawsze w sposób taki pogodny reklamowane jest.
W ramach Mlekpolu działa specjalistyczny instytut badawczy, w którym przygotowywane są technologie nowych wyrobów.
W dobie globalizacji, w dobie gospodarki opartej na wiedzy, przedsiębiorstwa, które chcą istnieć, które chcą się rozwijać, muszą inwestować w naukę.
Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol jest pierwszym w Polsce przedsiębiorstwem branży spożywczej, które powołało własne centrum badawczo-rozwojowe, które mieści się w Mrągowie. To są wspólne projekty, także ostatnim jakimś takim projektem, który dział marketingu wprowadził na rynek i spółdzielnia się, to jest jogurt tiramisu. Charakteryzuje się no, niepowtarzalnym smakiem, tak? I połączeniem jogurtu z jakimś nowym doznaniem smakowym, które powinno też zaskoczyć konsumenta.
Mlekpol to przede wszystkim rolnicy, członkowie spółdzielni.
Dzisiejszy dzień, no to wiadomo, że to jest święto, jubileusz trzydziestolecia spółdzielni, ale to jest dzień członków spółdzielni, klientów spółdzielni. Staramy się integrować, bo na pewno działamy na, obym się nie mylił, gdzieś około dwunastu województwach i z tych dwunastu województwach są członkowie, przyjeżdżają do rodowitego miejsca, do Grajewa, do spółdzielni. Myślę, że to jest dzień integracji, takiego wzajemnego wymiany słów, spotkania się, takiego rodzinnego spotkania.
Do zakładów Mlekpolu surowiec dostarcza szesnaście tysięcy producentów z całego kraju.
Do tej pory byłem członkiem rady, więc jak można zawieść się na firmie, którą się tyle rządziło lat. Dzisiaj mamy występ godzinny, jest, jest duży zespół, zespół kurpiowski ze Zbójnej. No i cóż, będziemy występować, czekamy na oklaski tutaj.
Organizatorzy festynu zadbali także o bogaty program imprez towarzyszących. Pod namiotem Mlekpolu autografy wręczali polscy sportowcy z mistrzem olimpijskim Wojciechem Fortuną na czele. W pikniku z Mlekpolem uczestniczyły całe rodziny. Najmłodsi bawili się w wiosce indiańskiej i na placu zabaw Mleka z klasą.
Na pikniku Mlekpolu nikt nie był głodny. Można było nie tylko spróbować większości produktów mleczarskich, ale także zjeść porcję pieczonego dzika. Jak przystało na jubileusz, były także torty. Na pikniku najważniejszy był jednak dobry humor i wspólna zabawa. Publiczności podobały się bardzo prezentacje mody ekologicznej, w której wystąpili kierownicy zakładów mleczarskich. Brawa i nagrody otrzymali także uczestnicy konkursów sportowo-rekreacyjnych. Wieczorem scenę niepodzielnie opanowali jednak muzycy. Część koncertową rozpoczął zespół taneczny Maxel.
Śpiewam dziś dla ciebie, bo tak bardzo wierzę, uwierz w moje słowa, daj mi się zaczarować, jesteś talizmanem wszystkim, czego chciałem, panią mego serca, która mnie tak nakręca. Śpiewam dziś dla ciebie, bo tak bardzo wierzę, uwierz w moje słowa, daj mi się zaczarować, jesteś talizmanem wszystkim, czego chciałem, panią mego serca, która mnie tak nakręca.
W programie festynu znalazł się także koncert zespołów Zakopower i popowo-rockowej grupy Sami.
Zostawiam tyle czasu ja jadę wciąż drogą tą,
Myślami ona się pojedna.